Dlaczego strzelałeś? Żałujesz tego, co się stało? Tak?
W dniu dzisiejszym w prokuraturze rejonowej w Dzierżoniowie był doprowadzony podejrzany Emil L. do sprawy zabójstwa, do którego doszło w Niemczy drugiego października tego roku. Cała historia rozegrała się tam na rynku i Niemczy i, w oko- i okolicach rynku, gdzie w godzinach wieczornych doszło, padły strzały i zmarł na skutek tych strzałów Michał M. Wcześniej panowie mieli już między sobą zatarg, doszło do rękoczynów i to wszystko skumulowało się później w ten sposób, że aż padły strzały. Z błahego powodu doszło do zgonu drugiej osoby, czyli Michała M. Sytuacja była taka, że podejrzany, no nie czekając na nikogo, uciekł z miejsca zdarzenia, ukrywał się, najprawdopodobniej chciał uciec za granicę, bo został zatrzymany dopiero w dniu następnym w Zgorzelcu. Dzisiaj był doprowadzony na zarzuty, na zarzut y, najcięższej zbrodni w kodeksie karnym, czyli zabójstwa, a także nielegalnego posiadania broni. Do zabójstwa się przyznaje, wyraża elementy skruchy w swoich wyjaśnieniach, natomiast nie przyznaje się całkowicie do nielegalnego posiadania broni palnej. Jeżeli chodzi o kwestię, co doprowadziło do śmierci, no to lekarze, którzy prowadzali sekcję, bez żadnych wątpliwości wskazali, że tutaj przyczyną zgonu był, było trafienie pociskiem na wysokości obojczyka z broni palnej, która następnie kula weszła w ciało, uszkodziła jedną z głównych żył tutaj w tych okolicach, doszło do wykrwawienia, zahaczyła jeszcze o kręgosłup i wyleciała plecami. Niezależnie od tego, czy ofiara Michał M. by przeżył, to prawdopodobnie byłby i tak kaleką do końca swoich dni. W następstwie wyjaśnień, zebranych materiałów, zeznań świadków, wszystkiego, co w sprawie udało nam się ustalić, w dniu dzisiejszym jest złożony do Sądu Rejonowego w Dzierżoniowie wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania wobec podejrzanego, który zostanie rozpoznany w dniu jutrzejszym w godzinach południowych. Za to przestępstwo podejrzanemu grozi dożywotnie pozbawienie wolności, czyli także najcięższa sankcja przewidziana w polskim kodeksie karnym.